Siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Borsuk. Witam was w kolejnym odcinku Watch Dogsa. Tak patrzę sobie, w co by tu się ubrać. Dobra, weźmy sobie ten Chicago Salt Club. I tyle. Dobra, słuchajcie, dzisiaj znowu jakieś polecimy sobie misje główne. O, za bardzo się opierdzielam w tej grze, niestety. O, ostatni tydzień nic nie nagrywałem, no jakoś tak czasu nie znalazłem. No jakoś tak wyszło, no. Kampania tutaj, okej. Dobra. Weźmiemy jakiś samochodzik. O, tutaj widzę prawilny. Zaraz. O nie, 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 nie. Cholera, ja już sterowania nie pamiętam. Z to było. Co wy tam chcecie? O, jaki nygas. Otwarcie głosi pacyfizm, ją. Dobra. Dzień dobry. A dzień dobry, dzień dobry. Fuck. Betonowe te słupy. Tak. Kurde, muszę sobie przyciszyć trochę grę na głośnikach. Tak, mam grę na głośnikach. O nie, to straszne. Dobra. <clears throat> Dobra. O, ostatnio... Co my ostatnio w ogóle robiliśmy? Fucking shit. Aha, wiem. Nasz kolega Chińczyk, Jackie Chan motherfucker, nam pomagał w likwidowaniu jakichś gejów. Czy coś takiego. No, nie więcej o to chodziło. Zatrzymajcie sobie, cofnijcie sobie, jak chcecie zobaczyć, co tam pisało. Hehe. Kurde, jedziemy, pieruna. O. Jep. Haha, frajer. O, a mi się nawet nic... Kurde. Dobry ten samochód. Adam Małysz. 102 metry. Jep. Mniej więcej. Hehe. Jak to zabójstwo? Przecież ten cywil ledwo go drasnąłem, he. No cóż. Klucz w trybach. W rybach? He, what?
Okay, I'm at the Willis Tower. What do you got on Helena?
Looking through status updates, she likes selfies.
<laughs>
Here she is making a duck face, a sparrow face. She loves her cats too. Why are you targeting this clueless girl?
I'm not. I need to find her uncle fast, and Helena's gonna point the way.
Lol. Aha, profilter. A ja mam kogoś odnaleźć.
Okay, here's something.
A, okej.
She posted a pic this morning. Her outfit for the day. Dark hair and glasses.
Co ma?
And she's showing off a green backpack.
Thank you, social media. That's a start.
I'll keep digging.
Lol. Konto bankowe. Dziękuję bardzo. O, tysiaka zgarnąłem. Nice. Lol. Myślałem, że coś się zbugowało tutaj, w tym miejscu, ale nie.
Oh, poor girl.
What's that?
O.
I've got her medical records. She had an abortion last year. That might explain the therapist she's seeing.
O, ho, ho, nieładnie.
We're trying to steal. I don't need history, Clara. I need a location.
Hey, I start the search, information just comes in.
Otwierać.
I don't control the content.
Dziękuję serdecznie.
Hold on. Perfect. She just posted a status update.
Często ogląda anime. Ha, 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 chińskie bajki, hehe.
She's inside Connolly Square. It's a glass structure. Should be right near you.
I got it. Nice work, Clara.
Dobra. Ale ja tu mam kogoś znaleźć, hej.
I'm DedSec, Aiden. We believe information should be free.
Clara.
Relax. We don't pick on innocent girls.
Tam ktoś szedł. Zaraz.
Okay, Helena.
O.
You're up.
Nie to, tylko to.
Hello?
Miss Tucci? I'm Dr. Hyatt with the Chicago General Hospital. We received your Uncle Angelo's blood work, but you're the only number he gave us. Do you know where we can reach him?
Nie mogę się ruszyć.
Surgery.
O!
No, sorry. I haven't heard from my uncle in years.
Okay, thank you, ma'am. Wait for it.
Yeah. Hey, Uncle Angie.
Helena, you need concert tickets again?
No, listen. I got a weird call. I think the cops are looking for you.
What? Damn it, you calling me just gave them a trace. Hang up now.
Gotcha.
A, kurde.
Where are you, Angelo Tucci?
Angello Tucci.
There you are.
Angello Tucci.
Angelo Tucci. This guy's getting a prison transfer from a witness.
Motherfucker, pizza, pizza italiano. Przydał, o fuck.
Somebody's paying Tucci for the vigilante.
Tutaj są drzwi, borsuk.
Somebody wants my name.
Przydałby mi się jakiś samochód.
Good luck with that.
Myślę, że ten będzie dobry. He, he. Kurde, zaznaczmy sobie to gunwo.
O, przepraszam. O, Jordi, Jackie Chanie jeden.
I'm tracking his GPS. Cut him off before he reaches the prison.
Czego do mnie dzwonisz? Słupki, oho, ho, ho, ho. Oho, ho, ho. Tak, dokładnie. Bardzo dobrze. Kurde, ja tu prosto nie mogę jechać, bo od razu wpadam w poślizg. Dobra, Angelo Tucci, zaraz cię znajdę i obezwładnię, a potem hehe. No wiesz, hehe, hehe, hehe. Przesłucham. <clears throat> Tak. O, przepraszam bardzo. Ohoho. Oluju. Ale to się porobiło. Uuuu! O. Fuck. Czemu nie mogłem wejść do samochodu? What the fuck? Lol? Ej, nie, to było dziwne akurat. Chciałem wejść do jednego samochodu, potem do drugiego.
Angelo Tucci. This guy's name got a prison transfer from my witness.
Nie mogłem. Co tu chodzi?
Somebody's paying Tucci for the vigilante's identity.
Kurde.
And he wants my name.
Mam lepszy pomysł. Oluju. Hehehe. O nie, nie bierzemy ciężarówki, bierzemy to. Dum, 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 dum.
Tracking his GPS. Cut him off before he reaches the prison.
Ho, ho, ho. Dostępny nowy pojazd, he. Ale zaznaczmy sobie cel. Czemu tak dziwnie? No nieważne. Kurde, to nie GTA, nie mogę wodą nikogo pst, ten pryskać. The fuck. No, przesuń dupsko. Dziękuję bardzo. Co za gumbo? O, ale fajne. Się posypało. O, człowieku. Teraz to masz przerąbane. O! Przepraszam pana, nie zauważyłem. Suwać dupska. Ale się w ciebie w dupce. Jadę w ciebie jak i samu mistrza matkę. <laughs> O, masz przesrane. Ale on już przejechał. Ale to nic. Trzeba tutaj troszeczkę odbić. O, oluju. Oluju? Nie. Do jasnej pały. Ej, nie mogę kręcić, lol. Patrzcie na to. Kurde. Co za zbugowana gra. Niestety plan B. Znowu będę robił tą misję 5 godzin, no ale... Cóż. Pojedźmy na skróty, hehe. Taki chuj. Hehe. <clears throat> No jedź. O, dobrze. Fuck! Dlaczego? Dlaczego ta gra mnie musi tak trollować? O, akurat taksówka. Taksi. Pierdziel się. No tak, policję wezwie. Można się było tego spodziewać.
911, state your emergency, please. We need cops here.
Dobra. No niestety.
Pearce, you got a sec?
Sami żeście się o to prosili, pedały.
Enemy. Well, maybe more than a
Wypieprz. O!
bad shit.
Nawet kogoś zabiłem. Wreszcie nie cywila. Haha. No nie, co za gówno. Czym ja jeżdżę? Pieprz się. Fuck! Fuck you, dziwko. Fuck! Fuck. Ugh. Tak cię dorwę.
O, na Chica dostałem. <clears throat> Dziękuję. Czy ja go właśnie przepuściłem przez most? Jestem geniuszem, naprawdę. Ech. Przepraszam, ale moje auto nie potrafi skręcać, dziękuję. Kurde. Jak cię rozdupcę. O nie, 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 nie. Panowie. No ile możesz uciekać? Rozwalę cię. No. O nie! Fucking shit, rozwalą mnie. Wiedziałem. Chociaż mi się zapisze ten postęp. Czy nie bardzo? Czy znowu będę musiał dylać 5 godzin? No cóż. Niestety takie życie.
Angelo Tucci is leading that prison transfer.
<laughs> Dlaczego ta gra musi mnie tak trollować?
I'm using Tucci for the vigilante's identity. He wants my name.
Dlaczego?
Well, good luck with that.
Co, masz jakiś problem? Lamusie?
I'm getting a little nervous here, Pierce.
Tak.
I'm tracking his GPS. Cut him off before he reaches the prison.
No niestety. Niestety musi to tyle trwać, no ale trudno. <clears throat> Wiem, że napiszecie, że jestem noobem. No ja to wiem, no kurde. No co by tu dużo mówić, fuck. Ale trudno. Trudno. Trzeba grać dalej. Przynajmniej jakiegoś tam achika dostałem. Trzeba doszukiwać się pozytywów. Pozytywnych stron zaistniałej sytuacji. O, przynajmniej nieźle zadupca ten samochodzik. Kurde, prosto jedziemy. A co tam?
Dzień dobry. O, przepraszam. Ojedź. To wjeżdżam w przystanek. Dziwki. Fuck. Gdzie te pedały jeżdżą? Kurde. No cóż. Spokojnie, bez nerwów. Jeszcze mnie nie widzieli. Chociaż rozdupcyłem już pół miasto. Ale cóż. Trzeba go obezwładnić. Jedyne, co mnie tu wkurza, znaczy jedyne.
Let's hear it.
Jedną z rzeczy, która mnie tu wkurza, że nie można do ciężkiej cholery strzelać w trakcie jazdy. Fuck. Czemu ja jadę bokiem? Dlaczego ta gra musi mnie tak trollować? O fuck. Te lagi. Ech. A nie. Panowie, no. A kurde, co tam? Zatkajmy sobie bramę, zamknijmy bramę przed tymi nobami. Co? Co to wybuchło? Dlaczego ja mam takiego pecha? Obezwładniłem tego dziada, nie.
This guy's leaving a prison transfer from my witness.
<laughs>
Somebody's paying Tucci for the vigilante's identity. Somebody wants my name. Good luck with that.
To już jest dziwne. No tak, tak.
911, please state the nature of your emergency.
Pierdzielony.
Can you repeat that? Hello?
Pierce, you find him?
I'm tracking his GPS.
O ty dziwko.
Cut him off before he reaches the prison.
Nice.
Jest niepoważne. Jest niepoważne. Już prawie 20 minut ścigam się z tym gejem. Czy pedałem. Kurde. Dla mnie to wszyscy są spedalone gnoje tutaj. W tej grze. Niestety. Taką mam o was opinię. Szmaty.
Jep, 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 jep. <laughs> Jep, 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 jep. Kurde, przecież prosto można jechać. Co ta gra mi... Jakieś dziwne trasy mi tutaj wyznacza. No. A to jest wszystko wyliczone. Kurde, czemu żeś się facet zatrzymał? Teraz się w nich wpierdzielę. Dokładnie tak. Są trochę osłabieni, bo w nich wjechałem.
Let's hear it.
Ale cholery jedne. No co uciekasz? Ja jego nie mogę zastrzelać. Nie mogę do niego strzelać. O fuck, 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 nie, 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 nie. Cały czas mylą mi się przyciski. O, ja pieprzę. O, ja pierdzielę. Cały czas slow motion. No fuck! Fuck, nie mam już slow motion. Jak to gubisz cel? Wsiadaj! Wsiadaj i spieprzaj! Nie! Uff. Co za szmaciarz. Pytanie, czy ja go mogę po prostu zabić? No nie! No nie! Spokojnie, to tylko chwilowe problemy, trudności. Ty szmato. Serio, ja go mogłem po prostu zabić, a ja się bawię w jakieś obezwładnianie. Dlaczego ta gra jest taka nieprecyzyjna? Czemu oni przede mną uciekają? O, no, geje. Poczekajcie, mam pewien pomysł. Po prostu ich rozdupcę. O nie, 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 nie.
Schowaj się. Nie, weźmy kałacha. Zakończmy tą zabawę. Raz na zawsze. Wyłaź. Wystaw główkę. Wystaw główkę. <laughs> Oluju. Nie spodziewałem się takiego odrzutu. A może powinienem? Kurde, przestań się chwytać tego samochodu. Dziękuję. Dobranoc.
It's done. No more prison transfer.
Uratuj?
Now, I need to find a way inside that prison. Go face to face with my witness.
Uratowano cywila. LOL? Przed czym niby? Ah. Czy to oznacza koniec tej misji?
You still have contacts in the prison?
I already asked if they could make our guys slip in the shower. They're dirty, but they're not that dirty.
I'm gonna get arrested.
Of course you are. Why the hell are you doing that?
This witness we're after, he's a nobody. He was in the wrong place at the wrong time. He wasn't looking for me. I don't want to kill him. I just want him to understand I can reach him anywhere, anytime.
That is a terrible plan.
Uuu.
I love it.
No nie, no patrzcie tych cywili, no. I jeszcze spierdziela, no.
Hello.
Lose the phone.
I think I've lost a caller.
Shut the fuck up. Dziękuję. No.
You still have contacts in the prison?
Czyżby to oznaczało koniec misji? Tak, to oznacza koniec misji. A ja żegnam się z wami, bo lecę oglądać mecz Polska-Szkocja.
I'm gonna get arrested.
Hehehe. No i to by było na tyle. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę. No i tyle.
He was in the wrong place at the wrong time. He wasn't looking for me.
Subskrybujcie kanał. Cześć!